Ja się nazywam Monika Burzyńska, przedstawię się Państwu, bo jestem nowym rzecznikiem prasowym. Od dzisiaj będziemy spotykać się częściej. Drodzy Państwo, ja też powitam tych najmłodszych uczestników, no może nie konferencji prasowej, ale akurat wystawy. Oni tak dzielnie stoją i czekają na odsłonięcie Roberta Lewandowskiego, jego figury z klocków Lego. Witam Was bardzo serdecznie. Cieszę się, że tak licznie nas odwiedziliście.
Proszę Państwa, ja tylko jeszcze powiem dwie rzeczy. Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy Robertowi Lewandowskiemu za zgodę na wykorzystanie wizerunku do zbudowania figury z klocków. Dziękujemy również, podziękowania również składam na ręce PZPN, czyli Polskiego Związku Piłki Nożnej.